Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem pod tytułem Testy, testy. Dzisiaj będę testowała dziesięć zapachów. Dowiecie się, czy któryś z tych zapachów chciałabym włączyć do swojej kolekcji, a jeśli tak, to dlaczego. Więc jeśli macie ochotę wysłuchać dziesięciu recenzji, dziesięciu perfum, o których nigdy nie mówiłam na moim kanale, bardzo serdecznie zapraszam Was do obejrzenia tego filmu. I słuchajcie, swój przegląd chciałabym zacząć od perfum, które w perfumeriach, tudzież na aukcjach allegrowych występują w bardzo, ale to bardzo dobrych cenach. Dlatego mnie samą nieraz kusiło, żeby te perfumy po prostu kupić w ciemno, ze względu właśnie na tę atrakcyjną cenę. Ale powiem Wam, że bardzo się cieszę, że próbka tych perfum trafiła w moje ręce, ponieważ okazałoby się, że nie byłby to dobry zakup. E, tak naprawdę, a o jakich perfumach mowa? Mianowicie mowa o perfumach marki Escada Especially Elixir. I słuchajcie, o zapachu nie mogę powiedzieć na pewno złego słowa, bo jest to zapach lekki, łatwy, przyjemny, bardzo delikatny. Nie jest to zapach na pewno obraźliwy, który swoim brzmieniem mógłby się narazić nosom otoczenia na jakieś negatywne komentarze, tudzież na krytykę, bo jest to zapach z tych tak zwanych po prostu przyjemniaczków. Niemniej jednak, słuchajcie, w mojej opinii nic absolutnie nie wyróżniającego się na plus na tle tego, co mamy na rynku perfumowym, więc nie jest to jakiś zapach zaskakujący, jakiś zapach kuszący, taką nieprzeciętną i bardzo, powiedzmy, kreatywną wonią. Są to perfumy raczej przeciętne, o też bardzo, bardzo mocno przeciętnych parametrach. Jest to zapach raczej taki bardzo bliskoskórny, którego nie ma właściwie chyba szansy nikt od Was poczuć. A jeśli chodzi o samą naturę zapachu, to przede wszystkim jest to taki zapach owocowo-różany. I to, co ja w nim czuję, to zdecydowanie nuty śliwki, nutę róży oraz taką bardzo ładną, cieplutką, słodziutką kołderkę z wanilii oraz innych delikatnych nut słodkich. Jest tu też niewątpliwie sporo paczuli, co dodaje na pewnym etapie brzmienia tego zapachu yy, pewnego rodzaju dozy chłodu wydźwiękowi innych nut w kompozycji. Zapach, tak jak powiedziałam, lekki, łatwy, przyjemny, owocowy. Myślę, słuchajcie, że jak poszukujecie perfum takich nieobraźliwych i nieatakujących otoczenia do pracy, w tej funkcji może się bardzo dobrze sprawdzić, aczkolwiek uprzedzam Was, że jeśli chodzi o parametry tego zapachu, to niestety, przynajmniej dla mnie i na moje wymagania, nie są one niestety zadowalające. Kolejnymi perfumami, które przetestowałam do tego właśnie filmu testów próbkowych, to perfumy tym razem od marki Roberto Cavalli i jest to Paradiso Azzurro.
I powiem Wam bardzo szczerze, że ja perfumy podstawowe z tej linii, czyli Paradiso, posiadałam w swojej kolekcji. Nigdy o nich nie mieliście okazji usłyszeć na moim kanale, a to dlatego, że ja wychodzę z założenia, że jeśli nie mogę powiedzieć dobrze o perfumach, to staram się po prostu w ogóle o nich nie mówić. I ja tych perfum z mojej kolekcji się pozbyłam, natomiast ta próbeczka wpadła do mnie zupełnym przypadkiem i niestety, słuchajcie, tutaj się powtórzył ten sam case, z jakim miałam do czynienia w przypadku podstawowego zapachu z tej linii, czyli Paradiso. A mianowicie jest to taki case, że ten zapach testowany na bloterze, na kawałku materiału pachnie bardzo, ale to bardzo ładnie. Natomiast na mojej skórze jest po prostu stuprocentowo syntetyczny, nieprzyjemny i kujący. Nie wiem, słuchajcie, co takiego zmienia się w tym zapachu w zetknięciu z moim P H, bo podejrzewam, że to po prostu kwestia mojego P H i mojej skóry, ale zapachy z tej linii pachną na mnie po prostu wyjątkowo kująco, nieprzyjemnie, tak bardzo syntetycznie powiedziałabym i niestety nie jest inaczej w przypadku tego zapachu. Jeśli chodzi o samą naturę zapachu, to myślę, że jest to taki zapach wiosenno-letni, troszeczkę mineralny, troszeczkę wodny, troszeczkę zielony. Bardzo mocno czuć tu też cytrusy, czuć tu taki zielony jaśmin z przyległościami, czyli z łodygami i z liśćmi i czuć tu bardzo wyrazistą nutę cyprysa. Kiedy zapach dobiega do swojej bazy, robi się taki delikatnie kremowy i tutaj powiem szczerze, na etapie bazy te takie kujące, nieprzyjemne i lekko syntetyczne pierwiastki na mojej skórze się wyciszały i ten zapach był już wtedy naprawdę zapachem bardzo ładnym, ale niestety nie byłam w stanie przecierpieć pierwszych czterech pięciu godzin, kiedy ten zapach niestety na mojej skórze był bardzo nieprzyjemny. I powiem Wam notabene, że ze wszystkich perfum chyba, które testowałam do tego odcinka, to jest jeden z dwóch zapachów o zdecydowanie najlepszej trwałości, bo spokojnie na mojej skórze ten zapach przetrwał około siedmiu ośmiu godzin, czyli jak na zapachy wiosenno-letnie bardzo dobre osiągi, bardzo dobra wytrzymałość. Więc z tego względu na pewno warto go Wam polecić do testów, aczkolwiek może się tak zdarzyć w Waszym przypadku, jak zdarzyło się w moim przypadku, że zapach na bloterze będzie pachniał po prostu przepięknie, a na Waszej skórze będzie całkowicie nie do zniesienia. Kolejnym zapachem, który przetestowałam do tego testu próbkowego i do tego filmu, jest zapach niezwykle oryginalny. Słuchajcie, na tle wszystkich tych zapachów, które Wam dzisiaj tutaj przedstawię, chyba tak naprawdę największy oryginał. I są to mianowicie perfumy od marki Bvlgari i jest to Aqva Divina. I słuchajcie, to są przede wszystkim perfumy słone i ja nie będę tego przed Wami ukrywać, że nuta soli jest tu na pewnych etapach brzmienia zapachu po prostu dominująca. Więc jeśli ktoś z Was nie lubi nut soli w perfumach i na przykład nie zakolegował się z perfumami Reveal od marki Calvin Klein, to myślę, że tego zapachu też nie polubi, bo tutaj mamy do czynienia z podobnym poziomem zasolenia.
Zapach, słuchajcie, kameleon. Niezwykły oryginał. Zapach, który właśnie otwiera się tym bardzo mocnym uderzeniem soli, z delikatnym imbirem, ale też delikatną balsamicznością, który w trakcie swojego brzmienia na skórze bardzo, ale to bardzo mocno ewoluuje. Po tym początkowym uderzeniu soli właśnie z tą balsamicznością i z tymi przyprawami wychodzi bardzo ładny aspekt kwiatowy. Ja przynajmniej na mojej skórze bardzo mocno tu na tym etapie, na etapie brzmienia nut serca czułam magnolię. Ale słuchajcie, kiedy zapach dochodzi do swojej bazy, robi się taki kremowy, taki wyciszony, taki delikatnie słodki, delikatnie bym powiedziała nawet pudrowy. I to jest chyba ten etap taki najbardziej przyjemny do noszenia, który rzeczywiście nie budzi żadnych kontrowersji i który będzie przyjemny, podejrzewam, dla nosa każdej z nas. Więc słuchajcie, na pewno do testów polecam, ze względu na to, że jest to zapach nietypowy, bardzo oryginalny i właśnie bardzo mocno ewoluujący, bardzo zaskakujący tą ewolucją i tymi zmianami na skórze. Aczkolwiek muszę Was tu na koniec ostrzec lojalnie o parametrach, że parametry tego zapachu niestety nie są e, jakieś szokująco dobre, bo trwałość i projekcja tego zapachu nie należy do najlepszych. Projekcja może przez pierwszą godzinę, natomiast trwałość w porywach do czterech godzin. Kolejnym zapachem, o jakim chciałam Wam powiedzieć w moim teście próbkowym, jest zapach zgoła inny niż perfumy od marki Bvlgari. I tutaj już nie mamy szaleństwa, oryginalności, tu nie mamy zapachowego kameleona. Tu mamy zapach słodziutki, lekki, łatwy, przyjemny, taki koktajl z tropikalnych owoców, perfumy idealne na okres lata, zwłaszcza tego lata, które spędzamy na plaży. I o czym mowa? Mowa tym razem o perfumach marki Escada Miami Blossom. I słuchajcie, jak ja zaczęłam testować ten zapach, to pierwsze, co mnie tak naprawdę uderzyło, to bardzo, ale to bardzo wyrazista nuta ananasa. Temu ananasowi oczywiście towarzyszy też koktajl z innych owoców, nie tylko tych tropikalnych, bo przynajmniej na mojej skórze były tu bardzo mocno wyczuwalne nuty arbuza oraz jagód, ale mamy też delikatne kwiaty, między innymi te kwiaty tropikalne, czyli gardenię tahitańską. Mamy bardzo słodziutką, taką lekko kremową bazę za sprawą wanilii i delikatnego drzewa sandałowego. Słuchajcie, to jest taki optymistyczny, bardzo radosny letni koktajl. To są typowe perfumy tak naprawdę do noszenia w czasie wakacyjnym. Kiedy na przykład gdzieś wyjeżdżamy, kiedy spędzamy leniwe dni na plaży, kiedy gdzieś tam spacerujemy, zwiedzamy jakieś atrakcje danego miejsca, do którego się wybraliśmy na wakacje. Myślę, nie są to takie do końca poważne perfumy do pracy, więc raczej do pracy bym ich nie polecała. Aczkolwiek zapach bardzo fajny, bardzo wdzięczny, bardzo słodki. Powiem szczerze, niekoniecznie pokrywający się z moim gustem, więc nigdy butelka tych perfum w mojej garderobie perfumowej nie zagości. Aczkolwiek jeśli Wy lubicie takie słodziutkie, dziewczęce, lekko tropikalne zapachy, myślę, że można go Wam spokojnie polecić, tym bardziej, że trwałość i projekcja tego zapachu są wręcz zaskakująco dobre i jak na jego dedykację na okres lata.
Kolejnym zapachem, który przetestowałam do dzisiejszego filmu, to też jest zapach z tej półki zapachów lekkich, łatwych i przyjemnych, które spodobają się większości kobiet, które podążają za trendami zapachowymi. I są to tym razem perfumy od marki Cacharel o nazwie Yes I Am, ale w edycji Pink First. I słuchajcie, jak ja rozpyliłam ten zapach na swojej skórze, nie mogłam oprzeć się wrażeniu, że ja już gdzieś podobny zapach czułam. Nie jest to absolutnie nic nowatorskiego, nie jest to poszukiwanie nowych dróg tak naprawdę perfumowych. Jest to bazowanie na hitach sprzedaży, na tym, co się dobrze nosi, na tym, co się bardzo podoba. I ten zapach po jakimś czasie, kiedy brzmiał sobie na mojej skórze, nasunął mi bardzo, ale to bardzo duże skojarzenie z perfumami od marki Jimmy Choo Fever. I rzeczywiście na pewnych etapach brzmienia zapach marki Cacharel jest wręcz na mojej skórze łudząco podobny do perfum marki Jimmy Choo. I słuchajcie, mamy tutaj tak w gruncie rzeczy też dość podobne składniki jak w tych perfumach Jimmy Choo, bo mamy również gruszkę, mamy malinę, u Jimmy Choo była śliwka, tu jest malina, ale myślę, że ich brzmienie w tym zapachu jest dość podobne. Mamy tutaj oczywiście też ogromną dozę słodyczy. Mamy wanilię, mamy, podejrzewam, pewnego rodzaju toffee, karmel, coś takiego, co powoduje, że ten zapach jest po prostu wyjątkowo wręcz, powiedziałabym, na pewnych etapach do bólu zębów słodki. Słuchajcie, nie są to perfumy na pewno odkrywcze. Nie jest to zapach, który spowoduje w Was jakieś zdziwienie i jakieś takie poczucie oryginalności, że niczego podobnego wcześniej nie wąchaliście. Aczkolwiek myślę, że to jest taki po prostu przyjemniaczek, który spodoba się bardzo wielu kobietom, zwłaszcza takim kobietom, które lubią podążać za trendami na rynku perfumowym i rzeczywiście kupują te hity sprzedaży i te perfumy, które mają taki, powiedziałabym, wysoki hype i na który jest po prostu duża moda. Myślę, że taki zapach ma szansę się spodobać. Dla mnie nie bardzo, dla mnie za słodki, dla mnie za mało skomplikowany, nie budzący żadnych zaskoczeń, nie powodujący żadnego zdziwienia na żadnym etapie tak naprawdę swojego brzmienia na skórze. Ale na koniec muszę oddać honor i uczciwość, że zapach ten ma naprawdę solidne parametry i na mojej skórze trwał solidnie powyżej sześciu, nawet siedmiu godzin, przy czym projekcję przez pierwsze dwie godziny miał również taką, że wszyscy go ode mnie czuli. Kolejnym zapachem, o którym chciałam Wam powiedzieć w moim teście próbkowym, jest zapach, mam wrażenie, bardzo, ale to bardzo popularny i bardzo chętnie kupowany. I ja muszę Wam uczciwie przyznać, że ja nigdy, ale to nigdy nie wpadłam na pomysł, żeby ten zapach wcześniej przetestować i myślę, że gdyby nie dotarła do mnie próbka przy okazji jakiegoś zamówienia, to ten zapach nigdy nie pojawiłby się na moim kanale i w moich filmach, więc bardzo się cieszę, że przy okazji właśnie otrzymania gratisu do jednego z zamówień mam okazję go dla Was omówić i przetestować.
Mianowicie chodzi o perfumy od marki Elizabeth Arden Untold. Słuchajcie, mam wrażenie, że to są perfumy popularne i myślę, że one są popularne nie bez powodu, dlatego że jest to taki zapach lekki, łatwy i przyjemny, który raczej nikomu nie będzie wadził. Elizabeth Arden jest raczej znana z takich zapachów niekontrowersyjnych, takich zapachów raczej podobających się otoczeniu, takich crowd pleaserów i nie inaczej jest w przypadku Untold. Jest to zapach, który być może otwiera się mm, trochę taką wiercącą, trochę taką niepokojącą nutą pieprzu, ale poza tymi tak naprawdę piętnastoma minutami pierwszymi od momentu aplikacji robi się zapachem tak naprawdę bardzo takim przyjaznym, takim bardzo niewyróżniającym się z tłumu, takim bardzo dobrze noszącym się. Nic absolutnie oryginalnego, ale też y, nic złego, tak, notabene. Zapach skomponowany bardzo ładnie, bardzo harmonijnie. Tutaj muszę Was uczciwie uprzedzić, że w otwarciu tego zapachu bardzo, ale to bardzo mocno czuć alkohol. I pierwsze dwie minuty tak naprawdę tego zapachu na mojej skórze to po prostu był jakiś spirytus. Tak to chyba mogę nazwać, więc otwarcie nie jest zbyt przyjemne. Potem właśnie po tym takim alkoholowym otwarciu wychodzi na prowadzenie i na plan pierwszy taka nuta wiercącego w nosie pieprzu. Aczkolwiek ten pieprz bardzo ładnie ewoluuje tak naprawdę do wydźwięku kwiatowego tego zapachu, bo potem przejmuje pałeczkę zdecydowanie nuta gardenii. Baza tego zapachu jest taka delikatnie kremowa, delikatnie otulająca, delikatnie słodka, aczkolwiek cały czas z towarzyszeniem tych kwiatów, między innymi gardenii i jaśminu, i także do samego końca powiedziałabym z tą lekko wiercącą nutką pieprzu, która notabene bardzo ładnie podkreśla paczulę w bazie tego zapachu. Słuchajcie, co ja o tym zapachu sądzę i czego włączę do swojej kolekcji. Niestety do swojej kolekcji go nie włączę, a to dlaczego? Dlatego, że niestety czuć, że jest to zapach skomponowany z niskiej jakości składników. Czuć, że jest to niestety zapach budżetowy i tani, aczkolwiek tak naprawdę do najtańszych nie należy, bo można znaleźć na rynku tańsze, które nie pachną aż tak niestety syntetycznie. A tutaj w tym zapachu muszę z bólem przyznać, pomimo całej jego urody, że czuć, że niestety nie jest to zapach skomponowany z najlepszej jakości składników. Jeśli zaś chodzi na sam koniec o trwałość i projekcję, to tutaj też szału nie ma. Trwałość tego zapachu na mojej skórze, tak wspominam, na cztery pięć godzin, na pewno nie dłużej. Przy czym projekcję tak naprawdę od samego początku miał dyskretną i łagodną. Kolejnym zapachem, który przetestowałam dla Was do tego filmu i o którym chciałam Wam powiedzieć, to zapach, słuchajcie, z kolei o najgorszych parametrach z całego dzisiejszego zestawienia. Zapachu tak nietrwałego, od dawno, słuchajcie, nie miałam okazji testować. I o czym mowa? Mowa o perfumach marki Salvatore Ferragamo i jest to Signorina w edycji Ribelle. I słuchajcie, o tyle, o ile sam zapach jest naprawdę bardzo ładny i bardzo harmonijnie skomponowany, to jego parametry po prostu wołają o pomstę do nieba. Są to perfumy tak naprawdę z nurtu gourmand. One mają bardzo wyraźne, słodkie konotacje, mają między innymi nutę lodów. I ja powiem Wam szczerze, że ja nigdy w życiu nie spotkałam się z perfumami z nurtu gourmand, które byłyby tak nietrwałe jak te perfumy. Raczej te gourmandowce słyną z tego, że to są zapachy, które wręcz wżerają się w skórę, które są bardzo trwałe i bardzo projektujące. Absolutnie nie w przypadku tego gourmandowca. Tutaj po prostu możecie na to nie liczyć. Jeśli, słuchajcie, chodzi o sam zapach, to on jest bardzo ładnie skomponowany, bardzo harmonijny, bardzo pomysłowy. Naprawdę, słuchajcie, przemiły zapach z tego nurtu perfum gourmand. Mamy tutaj między innymi dość silny akcent kokosa, mamy tu plumerię, delikatne ylang ylang. Mamy tutaj taką cieplutką bazę, którą stanowi właśnie nuta lodów, delikatna wanilia i delikatne drzewo sandałowe, które powoduje, że ta kompozycja jest taka delikatnie kremowa. Mam, słuchajcie, wrażenie, notabene, choć producent nie podaje w składzie tego zapachu, tego składnika, że jest tu delikatna nuta migdałów również. I słuchajcie, tak piękna kompozycja, bo trzeba przyznać tym perfumom, że one naprawdę są ładnie skomponowane i to jest bardzo ładny zapach. Tak piękna kompozycja, która mogłaby być dla fanów nurtu perfum gourmand naprawdę żelazną propozycją w kolekcjach. Niestety nie zasługuje na moją rekomendację i będę Wam odradzać te perfumy, bo nie spotkałam się naprawdę dawno z zapachem, który byłby tak nietrwały, który by w ogóle nie projektował. I słuchajcie, ja myślałam, że tak naprawdę to kwestia tego, że ja mam być może jakąś nieświeżą próbkę, która gdzieś tam przeleżała i, i która być może była nieszczelna, zwietrzała. Okazuje się, że nie. Przejrzałam sobie różne recenzje na kanałach YouTube tego zapachu, poczytałam też o nim na forach i okazuje się, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, które go testowały, ma o nim dokładnie takie samo zdanie jak ja, czyli projekcja całe piętnaście minut, a trwałość zapachu do godziny. I kolejny prawdziwy przyjemniaczek w dzisiejszych testach i w dzisiejszym filmie to perfumy od marki Paco Rabanne Pure X S. Słuchajcie, ja muszę Wam powiedzieć bardzo szczerze, że ja ten zapach kiedyś posiadałam w swojej kolekcji w postaci flakonu. I on ode mnie z kolekcji wyleciał, ponieważ tak nie do końca jest to mój typ zapachu, niemniej jednak o zapachu złego słowa nie mogę powiedzieć. I dla fanów perfum słodkich na pewno jest to must have w kolekcji. Nie mój typ, co prawda, ale też nie mogę o nim, mówiąc szczerze, powiedzieć złego słowa. Zapach bardzo fajny, bardzo przyjemny, myślę bardzo dobrze odbierany przez otoczenie, ponieważ z takimi zapachami po prostu nie można trafić źle, one się raczej społecznie, gremialnie bardzo podobają. Zapach o doskonałych wręcz parametrach, który na mojej skórze trwa dziewięć godzin plus, więc trwałość ma naprawdę solidną i przyzwoitą.
A jaki jest sam ten zapach? No to pewnie wielu z Was, wiele z Was już go miało okazję testować w perfumeriach, albo nawet go posiadacie, albo posiadałyście. Jest to zapach taki bardzo dziewczyński, bardzo słodki, z delikatną nutą kokosa, z nutą popcornu, z delikatnymi kwiatami, między innymi kwiatem pomarańczy, który, słuchajcie, notabene bardzo mi tutaj przypomina w swoim brzmieniu kwiat pomarańczy, jaki mieliśmy w perfumach od marki Elie Saab i było to Girl of Now. Myślę, że słuchajcie, w tym zapachu, jak i w Girl of Now, kwiat pomarańczy jest po prostu identyczny i perfumiarz skorzystał z podobnego połączenia, podobnego ekstraktu, żeby uzyskać właśnie tożsamy i bardzo podobny efekt. Generalnie perfumy bardzo przyjemne, słodziusieńkie, ale nie przesłodzone. Powiem Wam, że nie jest to absolutnie żaden ulepek. Nie są to perfumy, od których będą Was boleć zęby, bo właśnie bardzo ładnie tę słodycz wanilii, tę słodycz gourmandową odciąża tutaj właśnie ten rzeczony kwiat pomarańczy. I czy ja go rekomenduję? Oczywiście, jak najbardziej polecam ten zapach, jeśli jesteście fanami zapachów słodkich. Dla mnie za słodki, aczkolwiek byłabym nieuczciwa, gdybym Wam zakup tego zapachu odradzała. I kolejne perfumy również ze stajni Paco Rabanne. Perfumy bardzo mocno krytykowane, bardzo tępione wśród fanów perfum, prawdziwych perfumoholików, za to, że są bardzo sztuczne, bardzo plastikowe i słuchajcie, ja nie mogłabym się nie zgodzić. I o czym mowa? Mowa oczywiście o Lady Million w edycji wody perfumowanej. I słuchajcie, ja Wam powiem, że ja te perfumy bardzo lubię. Mimo że one są krytykowane, to są te perfumy, które ja cenię i lubię. Zaraz Wam powiem dlaczego, ale zanim powiem Wam dlaczego, to powiem Wam szczerze, że ja miałam dwa albo trzy flakony tych perfum w kolekcji i powiem Wam, że wszystkie dwa czy trzy zużyłam. Więc jest to zapach zdecydowanie przeze mnie lubiany, którego absolutnie nie tępię, nie krytykuję i uważam, że on jest znakiem dzisiejszych współczesnych czasów. I dlaczego? Słuchajcie, w czasie, kiedy bardzo mocno poprawiamy urodę, kiedy robimy rzęsy metodą, nie wiem, dwa do jednego, pięć do jednego, osiem do jednego, kiedy powiększamy usta, kiedy robimy sobie manikir u kosmetyczek albo same w domu, kiedy wiele z nas korzysta z zabiegów medycyny estetycznej, wypełniamy sobie policzki, redukujemy zmarszczki i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę ten zapach, zapach Lady Million od Paco Rabanne podkreśla fakt, że dzisiejsza kobieta właśnie taka jest. Dzisiejsza kobieta lubi się poprawiać, dzisiejsza kobieta lubi być troszeczkę sztuczna, nie lubi być taka do końca naturalna i myślę, że taki jest właśnie wydźwięk zapachu Lady Million, podkreślający tą bardzo, ale to bardzo poprawianą kobiecość i ten zapach też pachnie, jakby go po prostu próbowano poprawić i ulepszyć i dlatego on jest troszeczkę sztuczny i plastikowy.
Słuchajcie, zapach bardzo przyjemnego, bardzo lubię. Zapach przede wszystkim, w którym ja zawsze czułam główną nutę jaśminu i maliny, na takiej lekko słodkiej, lekko drewienkowatej bazie. Słuchajcie, jak dostałam tę próbeczkę do dzisiejszego testu, to zdziwiłam się faktem, że musiała zajść w nim pewnego rodzaju reformulacja, ponieważ on się bardzo nieładnie otwiera. W tej wersji, w wersji współczesnej, bo on się otwiera taką mydlaną nutą bardzo takiego kującego i bardzo nieprzyjemnego neroli. Jak ja pamiętam ten zapach z dawnych czasów, kiedy go posiadałam, nie miał takiego nieprzyjemnego otwarcia. On właściwie od otwarcia był cały czas taki cieplutki, słodziutki, malinowy, jaśminowy. Teraz to otwarcie troszeczkę próbowano chyba urozmaicić i wzbogacić, ale niestety nie wyszło. Ale poza otwarciem, poza tymi powiedzmy pierwszymi pięcioma, dziesięcioma minutami, nadal jest to zapach, który bardzo lubię, który na pewno Wam będę polecać, o którym złego słowa nigdy nie powiem. A jeśli chodzi o parametry, nadal w tych współczesnych wersjach, a niewątpliwie ta próbka jest próbką współczesnej wersji, są naprawdę bez zarzutu. Myślę, że ten zapach trwał na mnie około siedmiu ośmiu godzin. Projekcję miał całkiem solidną przez pierwsze dwie do trzech. I ostatnim zapachem zamykającym dzisiejszy film dziesięciu testów zapachów, których nie było nigdy na moim kanale, są perfumy od marki Marc Jacobs. Jest to Decadence w edycji Oh So Decadent. Powiem Wam, że zapach zamówiłam z przekory. Jest to zapach już niedostępny i wycofany. Zamówiłam go z przekory z tego względu, żeby zobaczyć, czy tak naprawdę jest czego żałować i czy to wycofanie rzeczywiście może mnie jakoś jako użytkownika, miłośnika perfum boleć. I powiem Wam na początku, że yy, tak jak mam Divine Decadence, tak jak miałam Decadence, to tak naprawdę nigdy nie kusiło mnie, żeby poznać tę edycję, czyli Oh So Decadent. Więc tak naprawdę fakt, że ja ją sobie sprowadziłam i kupiłam do tego filmu, yy, to tak naprawdę mój pierwszy test tego zapachu, bo ja go wcześniej kompletnie nie znałam. I czy jest czego żałować, słuchajcie, w związku z wycofaniem Oh So Decadent? Myślę, że nie do końca. Tak jak Divine Decadence czy Decadence były perfumami oryginalnymi, zaskakującymi, mającymi jakieś kontrapunkty zapachowe w swoim brzmieniu, tak to jest zapach lekki, łatwy i przyjemny, jakich tak naprawdę wiele na rynku, aczkolwiek muszę uczciwie przyznać, że bardzo dobry jakościowo, skomponowany z bardzo dobrej jakości składników, więc czuć, że nie jest to na pewno zapach tani. Co w tym zapachu ja czuję osobniczo? Najbardziej, powiem Wam szczerze, czuję nutę gruszki. Takiej nektarowej, likierowej, słodziusieńkiej gruszki. Aczkolwiek jest tu też bardzo, ale to bardzo duża doza kwiatów. Zapach otwiera się na mojej skórze bardzo, ale to bardzo silną nutą konwalii. Aczkolwiek jestem przekonana, że jest tu też sporo jaśminu, troszeczkę kwiatu pomarańczy. Kiedy zapach dociera do swojej bazy, robi się taki delikatnie słodziutki i kremowy. Niewątpliwie jest tu jakieś drzewo sandałowe, jakaś żywica bursztynowa, coś co nadaje mu słodyczy, ale też delikatnej kremowości. Jeśli chodzi o całą linię Decadence, zdecydowanie zapach najmniej trwały i najmniej projektujący. Ten zapach na mojej skórze utrzymywał się w granicach pięciu do sześciu godzin, podczas kiedy pozostałe dwa zapachy z tej linii to są naprawdę prawdziwe tytany trwałości.
Więc tutaj ta trwałość nie była jakaś szalona, absolutnie. Projekcję też notabene ma taką, którą ja byłam w stanie od siebie poczuć i którą byli w stanie ode mnie poczuć inni, tak mniej więcej przez pierwsze dwie godziny. I to byłoby na tyle, kochani, jeśli chodzi o dzisiejszy film Testy, testy i o testowanie perfum, o których nigdy nie mówiłam Wam na swoim kanale. Mam nadzieję, że tego typu film Wam się podoba, że tego typu filmy Wam się podobają. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, będę wiedziała, że mam otwartą tak naprawdę przestrzeń do tego, żeby je realizować dla Was nadal. A dlaczego myślę, te filmy są fajne i wartościowe? Dlatego, że wielu zapachów na tym kanale by tak naprawdę nie było, bo mnie po prostu nie stać na to, żeby każdy zapach mieć we flakonie. Więc jeśli chcę coś zrecenzować, o czym do końca nie jestem przekonana, że trafi w mój gust i włączy do mojej, i dołączy do mojej kolekcji, wolę to kupić w postaci próbki, wydać dużo, dużo mniej, zrecenzować te perfumy dla Was, żeby Was też być może uchronić przed jakimś zakupem, jeśli rzeczywiście zapach jest niewarty Waszego zakupu. I dlatego postanowiłam właśnie dzielić te filmy flakonowe z pokazywaniem flakonów właśnie takim przerywnikiem, czyli filmami dotyczącymi próbek perfum i testów próbek. Dajcie znać, co o tym myślicie, a tymczasem po przydługim zakończeniu bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego filmu na moim kanale. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!